Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu ciepło, Bożego. Będzie im mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej z Ciewicy Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa abym mógł to świadczyć, głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mnie obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do Mieścia Poszeko pragnę ofiarować więcej dzieci z całym dziecka. Proszę o cię, Jezus Chryste, Matko Posza, oraz się Ci błogosławieni oposzczę mi i potrzebne dla nich łaski. Za każdą pomoc z całego serca bardzo cię dziękuję. Amen. O krwi i wodę, która wytrysłaś wówczas, z serce słodszego słowego, jako strój miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, paść wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie dopuść, abyś mu lekki pokusie, ale nas paw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiestami i błogosławiony owoc, rządząc Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z synami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w pokę. Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi, i Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł, Ducha Świętego, Narodził się z pary panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzeszowan, umarł i pokrzepion, Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z prtwych stał, wstąpił na niepiosa. siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w Świętego, Święty Kościół Powszechny, Święty obcowanie, Krzechów otłuszczenie, Ciała stanie, Żywot Wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruje Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za krzechy nasz i świata całego. Klajek opolstej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się tle nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimi się ci nas i świata całego. Klajek o męki, mimo się nas i świata całego. Klajeko porstej męki mimią siedzie dtle nas i świata całego Clajeko porstej męki mimią siedzie dtle nas i świata całego Clajeko porest tejj męki mimiją siedzie dtle nas i świata całegolajeko porstej męki mimiją sieci dla nas i świata całego Clajeko porstej męki mimiją sieci dla nas i świata całego Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki. Mimiją się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimią się Dla nas i świata całego klejko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klejko polestej męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestnej męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz. nasze, i świata całego. Klajek polestej męki, mimo dla nas i świata całego. klajeko polestej męki, mimiło się ciutle nas i świata całego. klajeko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. klajeko polestej męki. Mimiło się nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się nas i świata całego ko, męki, mi my się dla nas, i świata całego. ko, polstej męki, mi my się dla nas, i świata całego. ko, polestej męki, mi my się dla nas, i świata całego. ko, polstej męki, mi my się dla nas, i świata całego. ko, klejko męki, mi my dla nas, i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki miją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. klejko Jego Polesnej Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Klajek op męki, mimiło się nas i świata całego. Klajek o męki, mimiło się nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimo się nas i świata całego. Klajek o męki, mimi się nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się nas i świata całego klejko po męki, mimo że cięci dla nas i świata całego, Klajko po męki, mimo się cięci dla nas i świata całego, Klajko po męki, mimo się dla nas i świata całego, Klajko po męki, mimo się cięci dla nas i świata całego, Klajko po męki, mimo się cięci dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, zmiłuj świę się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, ślój świę się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, ślój się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i do Świętego. Matko Boże, to modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie w ich Boku z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez polestą męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez miłosierdzie Boże, daj łaskę sprawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. wiesz na Boże, Osłoń nas przed oczami swych duchów. Sechcij posłużyć się chórami liskimi, aby nas oplokowały i odcięły możliwość wpływu, działania demonów, szatana, swego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, nasze działania, nauki, prac i tym podobne spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, wrocie świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac. Nauka i działanie mogą odbywać się bez temęcznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomogli się o Tartuła świętego dla kapłanów i siostr zakonnych. Duchu Święty, Duchu Mądrości, prowadź kapłanów i siostry sakonne. Duchu święty, Duchu światłości, właściwie kapłanów i Siostry zakonne. Duchu święt, Duchu Czystość, uświęcaj kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, Duchu Mocy, wspieraj kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską niesie słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin, świętej miłości rozpalaj serce we wpłomieniach tej miłości, oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostr ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Strzchołstny z Panem Pokiem Akaja.